Był 11 listopada 2022 roku. Chłodny, deszczowy dzień w Krakowie. Jeden z tych, które zniechęcają do spacerów po rynku i kierują kroki w stronę ciepłych, cichych wnętrz muzeów. Tego właśnie dnia rodzina Kowalskich postanowiła odwiedzić Muzeum Książąt Czartoryskich. Anna i Piotr wraz ze swoją pięcioletnią córką Zosią chcieli pokazać jej jeden z największych skarbów Polski – Damę z gronostajem Leonarda da Vinci. Nie mieli pojęcia, że ten zwyczajny, rodzinny wypad zamieni się w początek dochodzenia, które połączy dziecięcą wrażliwość z jednym z najmroczniejszych rozdziałów naszej historii. Zostańcie Państwo z nami do samego końca, ponieważ to, co po wielu miesiącach odkryto na starej, rodzinnej fotografii, rzuca zupełnie nowe, zdumiewające światło na całą tę sprawę. Sala, w której wisi obraz, jest zazwyczaj pełna cichego podziwu. Ludzie szepczą, wpatrując się w tajemniczy uśmiech Cecylii Gallerani i delikatne futerko trzymanego przez nią zwierzęcia. Tego dnia nie było inaczej. Mała Zosia stanęła przed pancerną szybą chroniącą arcydzieło. Przez dłuższą chwilę nie odzywała się ani słowem. Jej rodzice myśleli, że jest po prostu zafascynowana, jak wiele innych dzieci. Lecz po chwili ciszy, która zdawała się trwać wiecznie, dziewczynka podniosła małą dłoń i położyła ją płasko na zimnym szkle. A potem, cicho, ale niezwykle wyraźnie, powiedziała zdanie, którem zmroziło jej rodziców. Ona boi się ciemnej piwnicy u Hansa. Piotr spojrzał na Annę, unosząc brwi. Uśmiechnął się z zakłopotaniem, próbując obrócić sytuację w żart. Jaki Hans, córeczko? Pewnie coś ci się przyśniło. Ale Zosia nie uśmiechała się. Patrzyła prosto w oczy kobiety na portrecie, z powagą, na jaką stać tylko pięcioletnie dziecko, które jest absolutnie pewne tego, co mówi. Słowa te, wypowiedziane w miejscu publicznym, wśród obcych ludzi, były dla rodziców jedynie wytworem bujnej dziecięcej wyobraźni. Ot jedno z tych zdań, które opowiada się później ze śmiechem na rodzinnych spotkaniach. Zignorowali to, przynajmniej na początku. Jednak Zosia nie zapomniała. W drodze do domu w samochodzie powtórzyła to samo zdanie. Następnego dnia przy śniadaniu również. Piwnica u Hansa jest bardzo straszna. To przestało być zabawne, stało się niepokojące. Anna i Piotr próbowali dopytywać. Kim jest Hans? Skąd znasz to imię? Gdzie widziałaś tę piwnicę? Dziewczynka nie potrafiła odpowiedzieć. Wzruszała ramionami i powtarzała w kółko tę samą formułę, jakby odtwarzała zasłyszaną gdzieś wiadomość. Sprawa przybrała jeszcze dziwniejszy obrót, gdy kilka dni później Zosia zaczęła rysować. Na kartkach papieru, które rodzice dawali jej do zabawy, nie pojawiały się już słońca, domki i uśmiechnięte postacie. Zaczęła rysować wciąż ten sam obrazek. Ciemne, prostokątne pomieszczenie.
To nie była jednak zwykła piwnica, jaką dziecko mogłoby sobie wyobrazić. Rysunki Zosi miały zaskakujące, powtarzalne detale. Pod sufitem zawsze biegła gruba rura, na której dziewczynka starannie zaznaczała małą kreseczką pęknięcie. Wejście do tego pomieszczenia również było specyficzne. Miało wyraźnie zaznaczony łukowaty kształt. Każdy kolejny rysunek był niemal identyczny. Była to obsesyjna precyzja, która nie pasowała do pięciolatki. Wtedy pojawił się trzeci element tej niezwykłej układanki. Pewnego wieczoru, gdy Anna układała córkę do snu, Zosia szepnęła: Ta piwnica jest w Bawarii. Anna zamarła. Bawaria. Skąd pięcioletnie dziecko, które ledwo co zaczęło poznawać mapę Polski, mogło znać nazwę niemieckiego landu? Nigdy nie rozmawiali o tym w domu, nie oglądali programów na ten temat. To słowo, wypowiedziane z dziecięcą prostotą, było jak ostatni element, który sprawił, że rodzice nie mogli już dłużej udawać, że to tylko fantazja. Mieli więc przed sobą trzy zagadkowe tropy, które pozornie nie łączyły się w żadną logiczną całość. Po pierwsze, imię Hans, uparcie łączone z damą z gronostajem. Po drugie, niezwykle szczegółowy rysunek piwnicy z pękniętą rurą i łukowatym wejściem. I po trzecie, nazwa miejsca, o którym ich córka nie miała prawa słyszeć – Bawaria. Zaniepokojeni, ale też coraz bardziej zaintrygowani, Anna i Piotr zrozumieli, że stoją w obliczu czegoś, co wykracza poza ich pojmowanie. Postanowili, że muszą znaleźć kogoś, kto potraktuje tę historię poważnie. Nie wiedzieli jeszcze, że ich decyzja o skontaktowaniu się z historykiem otworzy drzwi do przeszłości, a odpowiedź na zagadkę Zosi okaże się znacznie bliższa i bardziej osobista, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Wybór padł na doktora Adama Nowaka z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Nie był to wybór przypadkowy. Piotr odnalazł w internecie jego publikację na temat losów dzieł sztuki zrabowanych w Małopolsce podczas II wojny światowej. Doktor Nowak uchodził za jednego z największych sceptyków w swoim środowisku. Człowieka, który każdą teorię rozkładał na czynniki pierwsze, szukając twarde, materialne dowody. Właśnie takiego kogoś potrzebowali. Kogoś, kto potwierdzi ich najśmielsze przypuszczenia albo raz na zawsze wybije im z głowy tę, jak sami zaczynali myśleć, absurdalną historię. Spotkanie umówiono w niewielkim gabinecie doktora, po brzegi wypełnionym książkami i mapami. Powietrze pachniało starym papierem i kawą. Doktor Nowak, mężczyzna po pięćdziesiątce, o przenikliwym spojrzeniu za okularem w grubej oprawie, wysłuchał ich opowieści z uprzejmym, lecz wyraźnie zdystansowanym zainteresowaniem.
Kiwał głową, nie przerywał, ale w jego oczach widać było zawodowy sceptycyzm. Historie o dziecięcej intuicji czy niezwykłych przeczuciach słyszał już wielokrotnie. Zazwyczaj okazywały się one echem zasłyszanych rozmów dorosłych lub fragmentów obejrzanych filmów. Kiedy Anna skończyła mówić, historyk odchylił się na krześle i splótł dłonie na biurku. Był gotowy grzecznie podziękować im za wizytę i odesłać z kwitkiem. Jednak zanim zdążył to zrobić, Piotr położył na biurku rysunki Zosi. Doktor Nowak spojrzał na nie bez większego entuzjazmu. A potem Anna powtórzyła kluczowe słowa córki. Ona boi się ciemnej piwnicy u Hansa. W tym momencie na twarzy historyka coś drgnęło. Proszę zwrócić uwagę na tę chwilę. To właśnie to imię, Hans, stało się pierwszym pęknięciem w murze jego sceptycyzmu. Dla przeciętnego człowieka to imię nie znaczyło nic, ale dla badacza losów damy z gronostajem było jak klucz. Hans, powtórzył powoli, nachylając się nad biurkiem. Czy są państwo pewni, że córka użyła właśnie tego imienia? Kiedy Kowalscy potwierdzili, dr Nowak wstał i podszedł do regału. Wyjął gruby, oprawiony w skórę tom. Była to monografia poświęcona generalnemu gubernatorstwowi. Otworzył ją na stronie z czarno-białą fotografią. Widniał na niej uśmiechnięty, zadowolony z siebie mężczyzna w nazistowskim mundurze. Hans Frank, generalny gubernator okupowanych ziem polskich. Człowiek, który uczynił z Wawelu swoją siedzibę i który osobiście rozkazał przywłaszczyć damę z gronostajem jako prywatną ozdobę swoich komnat. Obraz, który dla Polaków był narodowym skarbem, dla niego stał się po prostu elementem wystroju wnętrza. Imię, które dla Zosi było tylko słowem, nagle znalazło swoje przerażające, historyczne umocowanie. Historyk usiadł z powrotem za biurkiem. Jego postawa całkowicie się zmieniła. Zniknął dystans, a pojawiło się skupienie. A co z tym drugim słowem? Zapytał. Wspominali państwo o Bawarii? Kiedy Anna potwierdziła, że Zosia wymieniła właśnie tę nazwę, dr Nowak spojrzał na nich z czymś, co było mieszanką zdumienia i niedowierzania. To był drugi, jeszcze mocniejszy cios w jego naukowy racjonalizm. Po zakończeniu wojny, gdy alianci poszukiwali zrabowanych dzieł sztuki, damę z gronostajem odnaleziono właśnie w Bawarii, w prywatnej willi Hansa Franka, w miejscowości Schliersee. Dwa z trzech pozornie bezsensownych elementów układanki pięcioletniej dziewczynki, imię oprawcy i miejsce odnalezienia łupu, idealnie pasowały do udokumentowanej historii obrazu.
To przestało być dziełem przypadku. Pozostawała jednak trzecia, najtrudniejsza do zweryfikowania zagadka – rysunek piwnicy. Dr Nowak przez kolejne dni prowadził kwerendę w archiwach. Przeglądał dziesiątki fotografii i planów architektonicznych rezydencji Franka, zarówno tej na Wawelu, jak i willi w Bawarii. Szukał czegokolwiek, co mogłaby przypominać pomieszczenie z rysunków Zosi. Szukał charakterystycznego, łukowatego wejścia i tej specyficznej, pękniętej rury pod sufitem. Bez skutku. Żadna ze znanych piwnic nie pasowała. Historyk był w kropce. Z jednej strony miał dwa niezwykle celne trafienia, które trudno było zignorować. Z drugiej twardy brak dowodów na istnienie kluczowego elementu wizji dziecka. Zasugerował rodzicom najbardziej logiczne z naukowego punktu widzenia wyjaśnienie. Dziewczynka, będąc osobą o wyjątkowej wrażliwości, mogła gdzieś, w telewizji, w rozmowie, a nawet w muzeum, usłyszeć fragmenty historii obrazu. Jej umysł mógł połączyć te informacje w spójną, choć nie do końca prawdziwą opowieść. A tajemnicza piwnica była już tylko wytworem jej własnej wyobraźni. Sprawa utknęła w martwym punkcie. Teoria o niezwykłej wiedzy dziecka zaczęła się chwiać pod ciężarem braku dowodów. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że zagadka nigdy nie zostanie rozwiązana, nastąpił pierwszy, zupełnie nieoczekiwany zwrot akcji. Kilka tygodni później, podczas niedzielnego obiadu u rodziców Anny, Zosia znowu zaczęła rysować swoją piwnicę. Babcia dziewczynki, pani Elżbieta, przyglądała się temu z uśmiechem, ale gdy wnuczka podała jej gotowy rysunek, uśmiech zniknął z jej twarzy. Zastąpiło go skupienie, a potem cień dawno zapomnianego wspomnienia. Położyła drżącą dłoń na kartce papieru. „Skąd to masz, Zosiu?” zapytała cicho. Wszyscy przy stole zamilkli. Pani Elżbieta wpatrywała się w rysunek, a w jej oczach pojawiły się łzy. To nie były łzy smutku, ale łzy wywołane przez nagły powrót obrazu z najgłębszych zakamarków pamięci. Opowiedziała historię, o której w rodzinie nie mówiło się od lat. Historię swojego ojca, a pradziadka Zosi, Stanisława. W 1940 roku, roku, w którym Niemcy ugruntowali swoją władzę w Krakowie, Stanisław pracował jako ogrodnik w niewielkim dworku pod Niepołomicami. Dworek ten, oficjalnie należący do polskiej rodziny wysiedlonej przez okupanta, przez kilka miesięcy był nieoficjalnie wykorzystywany przez jednego z wysokich rangą oficerów podległych Hansowi Frankowi. Służył jako tymczasowy, nieoficjalny magazyn dla najcenniejszych przedmiotów zrabowanych z krakowskich kolekcji, zanim zostały one oficjalnie skatalogowane i przewiezione na Wawel.
W starym rodzinnym albumie, którego nikt nie otwierał od dekad, odnaleziono pożółkłą, wyblakłą fotografię. Na zdjęciu stał młody mężczyzna, pradziadek Stanisław, oparty o szpadel, z uśmiechem na twarzy. Ale to nie on był najważniejszy. Kluczowy był detal widoczny w tle, za jego plecami. Wejście do piwnicy, ceglane, z wyraźnie widocznym, charakterystycznym, łukowatym sklepieniem. Było identyczne z tym na rysunkach Zosi. Każdy szczegół się zgadzał. To był moment, w którym dziecięca fantazja zamieniła się w namacalny, historyczny dowód. Rodzina Kowalskich trzymała w ręku coś, co mogło zmienić nasze rozumienie pierwszych miesięcy grabieży polskich dóbr kultury. Z nowym dowodem w ręku rodzina i Drok Nowak udali się do miejsca, gdzie cała ta historia miała swój początek, do Muzeum Czartoryskich. Tym razem jednak ich celem nie była sala wystawowa, lecz ciche i niedostępne dla zwiedzających archiwa. Pokazali głównemu archiwiście, starszemu, siwowłosemu mężczyźnie, rysunki Zosi i starą, pożółką fotografię. Reakcja była natychmiastowa. Wśród historyków od dawna krążyły niepotwierdzone hipotezy o istnieniu tymczasowego, tajnego magazynu. Miejsca, w którym naziści mieli przechowywać najcenniejsze dzieła sztuki tuż po grabieży, zanim zostały one oficjalnie katalogowane i zabezpieczone na Wawelu. Były to jednak tylko domysły, szeptane teorie oparte na fragmentarycznych zeznaniach i logistycznych nieścisłościach w niemieckiej dokumentacji. Brakowało twardego, materialnego dowodu. Aż do teraz. Fotografia z rodzinnego albumu Kowalskich była pierwszym takim dowodem, pierwszym namacalnym śladem, który mógł potwierdzić te przypuszczenia. Archiwista, który przez całe życie pracował z dokumentami, patrzył na zdjęcie z niedowierzaniem. Porównywał łukowate sklepienie na fotografii z dziecięcymi rysunkami. To była mieszanka zawodowego szoku i czystej naukowej ekscytacji. Wezwano innych historyków. W małym, zakurzonym pokoju archiwum, nad jednym wyblakłym zdjęciem, zebrała się grupka ludzi, którzy zdawali sobie sprawę, że są świadkami małego przełomu w badaniach nad wojennymi losami polskich zbiorów. Wydawało się, że zagadka jest bliska rozwiązania. Logika podpowiadała jedno wyjaśnienie, balansujące na granicy nauki i tego, co niewytłumaczalne. Zosia, dziecko o niezwykłej wrażliwości, musiała w jakiś sposób odczuć historyczną traumę związaną z obrazem. Może to była jakaś forma pamięci genetycznej, echo strachu i niepewności, które towarzyszyły jej pradziadkowi, gdy ten pracował w ogrodzie, wiedząc, jakie skarby są ukryte kilka metrów pod ziemią. Ta teoria, choć fascynująca, była dla historyków trudna do przyjęcia.
Ale jak inaczej wytłumaczyć tak precyzyjną wiedzę pięciolatki? Wszyscy byli przekonani, że kluczem jest związek między obrazem a piwnicą w dworku pod Niepołomicami. Ale wtedy nastąpił drugi, jeszcze większy zwrot akcji. Zwrot, który zmienił znaczenie wszystkiego. Doktor Nowak, choć zaintrygowany potencjalnym odkryciem nowego miejsca przechowywania damy, nie mógł przestać myśleć o ludzkim wymiarze tej historii. Postanowił dowiedzieć się więcej o samym Stanisławie, pradziadku Zosi. Chciał zrozumieć, kim był człowiek, który znalazł się w samym sercu tak doniosłych wydarzeń. Z pomocą rodziny odnalazł kilka starych zeszytów, które Stanisław prowadził w czasie wojny. Nie był to typowy dziennik, były to raczej luźne zapiski, notatki dotyczące pracy w ogrodzie, wydatków, zasłyszanych wiadomości. Przez wiele stron nic nie przykuwało uwagi historyka. Aż do wpisu z listopada 1940 roku. Wpis był krótki, niemal ukryty między notatkami o przygotowaniu róż na zimę. Stanisław pisał o konieczności zabezpieczenia najcenniejszego skarbu rodziny przed niepewnością jutra. Doktor Nowak czytał dalej, spodziewając się może wzmianki o ukryciu jakichś oszczędności czy rodzinnej biżuterii. Ale to, co przeczytał, sprawiło, że serce zabiło mu mocniej. Stanisław opisał, jak w tej samej piwnicy, w której Niemcy składowali zrabowane dobra, on sam ukrył w niewielkiej skrytce porcelanową lalkę. Był to prezent, który własnoręcznie kupił dla swojej córeczki, babci Zosi. Lalka miała na imię Cecylka. W tym momencie wszystko stało się jasne. Proszę sobie to wyobrazić. Pięcioletnia Zosia stoi w muzeum, słyszy przewodnika lub rodziców opowiadających historię damy z gronostajem. Dowiaduje się, że kobieta na portrecie to Cecylia Gallerani. W jej małej głowie, która dopiero uczy się łączyć fakty, nazwa Cecylia zapala lampkę. To imię jest jej znane. Musiała wielokrotnie słyszeć w rodzinnych opowieściach o ukochanej lalce swojej babci, lalce o imieniu Cecylka, którą pradziadek ukrył w strasznej, ciemnej piwnicy w czasie wojny. Dziecięcy umysł, niezdolny jeszcze do rozróżnienia wielkiej historii od historii rodzinnej, połączył te dwie postacie w jedną. Słowa Zosi, ona boi się ciemnej piwnicy, nie dotyczyły kobiety z obrazu. Nie były echem historycznej traumy Leonarda da Vinci, były wyrazem dziecięcej empatii, wyrazem dziecięcej pamiątki. Lalki, Cecylki. To lalka bała się ciemności, to o niej była ta opowieść.
Tajemnicza wiadomość nie była zakodowana w renesansowym arcydziele, ale w splocie rodzinnej pamięci, przekazywanej z pokolenia na pokolenie w formie napółzapomnianych anegdot.
Niezwykła wrażliwość dziewczynki nie polegała na odczytywaniu aury dzieła sztuki, ale na wysłuchaniu i przeżyciu opowieści własnej rodziny. To odkrycie było dla wszystkich jak olśnienie. Zdejmowało z całej historii ciężar zjawisk paranormalnych, a jednocześnie czyniło ją jeszcze bardziej poruszającą. Pokazywało, jak wielka, brutalna historia wojny przenika się z najmniejszymi, najbardziej intymnymi dramatami zwykłych ludzi. Los arcydzieła wart miliony i los małej porcelanowej lalki splotły się w jednej ciemnej piwnicy pod Niepołomicami. I to właśnie dzięki temu zbiegowi okoliczności, dzięki dziecięcemu skojarzeniu, historycy zyskali nowy, bezcenny trop w badaniu wojennych losów jednego z najcenniejszych obrazów na świecie. Ale czy to był już koniec? Czy ta piękna, logiczna teoria miała swoje ostateczne potwierdzenie? Owszem, i znajdowało się ono w miejscu, na które nikt wcześniej nie zwrócił uwagi. Doktor Nowak, trzymając w dłoniach starą fotografię, odwrócił ją powoli, niemal z namaszczeniem. Przez cały ten czas wszyscy skupiali się na tym, co było widoczne na zdjęciu, na postaci pradziadka i na wejście do piwnicy w tle. Nikt nie pomyślał, by sprawdzić jej rewers. A właśnie tam, na pożółkłym, kruchym kartoniku, znajdowało się ostateczne potwierdzenie, które spinało całą historię w jedną nierozerwalną całość. Wyblakłym, brązowym atramentem, staranną kaligrafią człowieka z innej epoki napisano kilka słów. Były ledwo czytelne, jak szept z przeszłości. Doktor Nowak przysunął zdjęcie bliżej światła i odczytał na głos. Kryjówka Cecylki, listopad 1940. W małym pokoju archiwum zapadła cisza. Te trzy słowa były jak ostatni element układanki, który wskakuje na swoje miejsce z cichym kliknięciem. Kryjówka, Cecylka, listopad 1940. Data idealnie pasowała do okresu największej grabieży w Krakowie. Imię, które stało się źródłem całego zamieszania, było teraz fizycznie połączone z piwnicą na fotografii. Zakazana wiadomość, którą pięcioletnia Zosia miała rzekomo odczytać z obrazu, nie była ukryta w pigmentach farby Leonardo da Vinci. Nie była kodem iluminatów ani tajemnicą templariuszy. Była znacznie prostsza i jednocześnie nieskończenie bardziej ludzka. Wiadomość była ukryta w splocie rodzinnej pamięci i wielkiej, okrutnej historii. To była opowieść o miłości ojca do córki w czasach, gdy miłość była jedynym, co można było ocalić.
Opowieść o porcelanowej lalki, która stała się symbolem nadziei, ukrytym w tym samym miejscu, w którym okupant chował zrabowane skarby kultury. Dzięki niezwykłej wrażliwości małej dziewczynki, która połączyła imię z portretu z imieniem z rodzinnych opowieści, historycy zyskali nowy, niezwykle cenny trop. Ta niepozorna fotografia i historia lalki Cecylki stały się pierwszym materialnym dowodem wskazującym na istnienie nieoficjalnego magazynu pod Niepołomicami. To otwiera zupełnie nowy rozdział w badaniu pierwszych miesięcy okupacji i logistyki grabieży dzieł sztuki w Małopolsce.
Historia ta, opowiedziana Państwu za pełną zgodą rodziny przy użyciu zmienionych imion, pokazuje, jak echa przeszłości potrafią przetrwać w najbardziej nieoczekiwany sposób. Pokazuje, że czasem największe odkrycia historyczne nie rodzą się w zakurzonych archiwach, ale w sercach i umysłach zwykłych ludzi, a nawet dzieci. Wielka historia jest sumą milionów takich małych, osobistych historii, jak ta o Stanisławie i jego córce. Losy dzieł sztuki w czasie wojny to temat pełen tajemnic, białych plam i nierozwiązanych zagadek. Historia damy z gronostajem, która po wojennej tułaczce szczęśliwie wróciła do Polski, to tylko jedna z nich. Wiele innych bezcennych skarbów nigdy nie zostało odnalezionych. W kolejnym materiale z tej serii przyjrzymy się losom być może najsłynniejszego z nich, bursztynowej komnaty, której poszukiwania mimo upływu prawie 80 lat trwają do dziś. Ta niezwykła historia pokazuje, że czasem najcenniejsze informacje nie są zapisane w opasłych tomach czy tajnych archiwach, ale żyją w nas, w rodzinnych anegdotach, starych fotografiach i w niezwykłej wrażliwości kolejnych pokoleń. Prawdziwe skarby to nie tylko dzieła sztuki, ale także pamięć, która potrafi przetrwać najmroczniejsze czasy i połączyć przeszłość z teraźniejszością w najbardziej nieoczekiwany sposób. Jesteśmy ciekawi, co Państwo sądzą o tej niesamowitej zbieżności losów. Czy w Państwa rodzinach również krążą opowieści, które mogłyby rzucić nowe światło na znane wydarzenia historyczne? Proszę dać nam znać w komentarzach poniżej. Jeśli ten materiał Państwa poruszył i dał do myślenia, będziemy wdzięczni za polubienie go i subskrypcję naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii, które będziemy dla Państwa odkrywać. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas.